No, i ona do mnie, to nie mój tort, a ja do niej, to nie moja stopa.
<laughs> Dobre, dobre. O, przyszła kelnerka.
To ja poproszę 5 piw i hot doga.
A dla pana?
Ja poproszę piwo i homara.
Ty, chłopie, ale ty wiesz, ile taki homar kosztuje?
Nie zrozum mnie źle. My nie zarabiamy jakoś tragicznie. Jeżeli całe życie masz oszczędzać, nie pozwolić sobie nawet na takie drobne przyjemności jak zjedzenie czegoś smacznego i cały czas oszczędzanie na wszystkim, to jaki jest sens w życiu?
Faktycznie. Pani kelner, pani kelner.
Tak, słucham?
Tak, bo ja bym chciał zamówić 8 piw.
Obejrzałeś? No fantastycznie. Tutaj masz jakiś ostatni film, tutaj masz playlist z podobnym tatuajstwem. Subskrybuj oczywiście, o tutaj ten guzik. Jak chcesz być na live'ach, gdzie to wszystko robię, kliknij tutaj obok. Nara.